50 lat przed narodzinami Chrystusa, po podbiciu Galii, Egiptu oraz Iberii, Cezar poprowadził niezwyciężone rzymskie legiony ku brzegom wyspy zwanej Brytanią.
Mówię wam, fajnie tak coś z rana podbić.
Bardzo wątpię, czy możemy tak się opierać forever.
A jednak egzystuje village, co ma licencję na opieranie.
Pobudka, Skandaliksie, na wsi wstaje się skórami.
Ale ja jestem z miasta, u nas się jeszcze śpi i to na pewno nie zdrowie.
To Mentafix z Brytanii.
Czy mogę cię prosić o rękę?
Obeliksie!
Pójdziemy do Brytanii, mają tam świeżutkich Rzymian. Wiesz, taka mała bitwa o Anglię.
Welcome was w Londynie.
Gadają, że laski z Brytanii niewyględne, ale ta mi się podoba.
Faktycznie niczego w tej czarnej sukni jej do twarzy. Chyba mnie unika.
Chcesz wyrwać tę czarną wdowę? Daj jej prezent, to zawsze działa.
Galowie przedarli się na naszą wyspę z tajną bronią w beczce.
Doskonały news, nieprawdaż, darlingi?
Ty weź zostaw trochę.
Wszystko kłamstwo! Nie ma tam żadnego bukietu.
Zatrudniliśmy najemników z Normandii. To najtwardsi z twardych.
Baranie, i ty przeciw mnie!
Fruń stąd! Bójcie się!
Ale pan w ogóle lubi ten zawód? Aaaa! Zawsze chciałem o to spytać. W sumie człowiek rzadko ma okazję spotkać się z katem, a jak już się spotka, to wiadomo, atmosfera nie zawsze. Aaaa!